G C Naruto, twoje centrum gier Naruto. Naruto Ultimate Ninja Storm trzy jest pierwszą grą z serii Naruto, która została przeniesiona z konsoli na P C ta. Jak myślicie, że taka zmiana jest dobra czy zła? Zaraz przedstawię wam moje zdanie na ten temat. W grze mamy kilka trybów gry, takie jak Ultimate Adventure, Free Battle i oczywiście tryb online, który jest jedną z największych zalet tej gry. Przedstawię wam teraz tryb Free Battle. Mamy do wyboru bardzo szeroką gamę postaci dostępnych z całej serii yy, Naruto. Mamy też do wyboru bardzo dużą ilość map, na których możemy rozgrywać nasze pojedynki. Ale czym tak w ogóle jest tryb Free Battle? Free Battle jest to tryb, w którym możemy zmierzyć się yy, na przykład z komputerem lub z graczem, który siedzi koło nas, albo możemy też popatrzeć, jak komputer walczy z komputerem, co według mnie jest trochę bez sensu, ponieważ komputer nie błyszczy inteligencją nawet na najwyższym poziomie trudności. No ale to już co innego. Chociaż czasami daje w kość. I trzeba użyć bardziej e, radykalnych środków perswazji. Jedną z większych zalet gry jest tryb online, który pokazuje, do czego naprawdę została stworzona ta gra. W trybie online mamy rozmaitą ilość trybów do wyboru. Mamy walki rankingowe, turnieje, ale też mecze szybkie. Po znalezieniu gracza to czasami może zająć nawet kilka minut, ale to już inna sprawa. Yy, okazuje się nam pełny potencjał gry, czyli walka z żywym, żywym przeciwnikiem. Ponieważ boty, jak już mówiłem wcześniej, nie grzeszą inteligenc-, nie grzeszą inteligencją i czasami robią no strasznie głupie błędy, chociaż niektórzy gracze, niektóre boty są lepsze od graczy, no ale to już też jest inna bajka, jak już mówiłem. <laughs>
続きますね。
水道の術。
こんなところで。
忍び刀七人衆の名は伊達じゃねえんだよ。
Poza trybem zwykłej gry mamy też do wyboru tryb turnieju, w, których, w którym zmierzamy się z graczami albo z komputerem. Wchodzimy na kolejne szczeble w tabeli, aż dochodzimy do, typu, do tytułu czempiona, czyli po prostu wygrywamy turniej.
理想は必ず。弥彦、コナン、俺を導いてくれ。
勝負あり。
今の俺。弥彦、コナン、俺を導いてくれ。
勝負あり。
もはや迷いはない。俺は。
Ostatnim trybem gry jest tryb mm, Challenge Mission, w którym możemy wykonywać misje. Z racji faktu, iż gra została przeniesiona z konsoli na P C-ty, e, twórcy gry udostępnili nam sto nowych misji, które możemy wykonywać. Misje głównie opiewają nam w sumie na walce, to z przeciwnikami to w sumie nie wiem. Nie wiem jak wy, ale jakoś mi to tam nie zależy, żeby w to grać. No. Podsumowując całą grę. Ym, gra jest bajeczna, <laughs> inaczej tego nie da się opisać. E, plusem na pewno wielkiej gry, na pewno wielkim plusem tej gry jest optymalizacja, czyli po prostu gra chodzi pięknie, pomimo tego, że działa niestety tylko w trzydziestu F P S-ach. E, kolejnym plusem jest na pewno właśnie model walki, który myślałem, że będzie trochę gorszy z powodu takiego, że jest przeniesienie na klawiaturę, pomimo że ja mam pada i już gram na padzie, ale na samej klawiaturze też się gra nawet spoko, więc nie jest, nie jest źle. E, kolejnym plusem na pewno jest to, że wprowadzili jednak motyw z japońskim dubbingiem, bo pierwotnie miał być tylko angielski, ale na szczęście zrobili japoński, czyli to jest też kolejny wielki plus. Chociaż w sumie nie wiem, czy to jest taki plus, bo powinno to być, no ale powiedzmy, że to jest plus. No plusem jest to, że jest duża ilość postaci i duża ilość map do wyboru. Plusem jest na pewno kampania, której zapomniałem wam, której wam nie przedstawiałem, ponieważ stwierdziłem, że nie ma tam zbytnio niczego do przedstawienia. Tam jedyna rzecz, którą w sumie w kampanii jest, to jest motyw... E, kampania zaczyna się od, spotka- od spotkania pięciu Kage, a kończy się na walce z Kabuto i to wszystko w sumie. Na pewno wielkim plusem kampanii, o której nie mówiłem wcześniej, jest motyw e, z quick time eventami, które są po prostu bajeczne.
Mm, No, a teraz trochę minusów. Minusem na pewno jest to, że nie ma takich solidnych opcji graficznych, tylko są opcje takie do wyboru rozdzielczości, ratio i synchronizacja pionowa i czy w oknie trzeba otworzyć, czy otworzyć w oknie, to jest trochę słabe. Pewno słabe jest to, że boty są mega głupie i granie z, z komputerem nie sprawia żadnej satysfakcji, nawet na najwyższym poziomie trudności. I na pewno mm, minusem jest to, że na rozgrywkę online trzeba czasami poczekać długie minuty, ale no to chyba już akurat nie jest zależne też od twórców gry, no ale to, to jest na pewno minus, bo naprawdę czasami trzeba bardzo długo czekać na to. No dobra, mam nadzieję, że ta krótka recenzja wam się podobała. Mm, Zapraszam was na, po, na portal G C Naruto. Zachęcam was do komentowania, mm, komentowania tego filmiku, do subskrybowania, do subskrybowania naszego kanału, który prowadzę. Ja nazywam się Maik0o mm, i mam nadzieję, że wam się podobało. Na razie.